And die.
Whatever you desire.
Cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Galzag i zapraszam na kolejny odcinek z...
Anything for the great powers.
z Dowa. Rzecz w tym, że... Hmm, nie pamiętam, co tu się działo dokładnie.
Cross me.
Ktoś nas atakuje na pewno, ale czy to gwardia, czy jacyś nekroni? Nie mam zielonego pojęcia, tak szczerze powiedziawszy. Więc... E... Hmm.
Tame the green ones.
Orkowie.
And the flesh
No to wiemy.
The ground
What?
We're here to serve, Master.
trembles with every step. Cross me.
O, dużo orków. A, jak zwykle mi ucieka ta cholerna myszka.
Cross me.
Heretyk mi padł?
We are chaos. Chaos is strong.
Ja zapomniałem, że Rhinos... What the fuck? Eee...
We are chaos. My life is forfeit. Chaos is strong.
O kurde. Mamy problem.
Cross me and die.
Mega boss.
I will shatter their souls!
You favor us with your attentions. How can I serve? Whatever you desire.
Hmm.
Cross me.
No nie, mój lord padnie tu na stówę. Ej, no my tego nie wybronimy. Kurde, no idzie, idzie ciężko ostatnio, powiem szczerze. Ta gra jest trudniejsza niż myślałem. Wziąłem może sobie za wysoki trochę poziom trudności, ale i tak to przejdziemy. Ale spokojnie. Spróbujmy Rhinosem gdzieś przejechać, może ich z domu odciągnąć jakoś trochę, nie wiem. Defiler jakiś, coś? Predator chyba byłby lepszą opcją. Tylko że nie stać mi na Predatora. No Defilera w zasadzie też nie.
Anything for the great powers.
Postawię tu siedzibę drugą.
We serve.
Bo oni już mi niszczą tą pierwszą. O, Rhino spadł od razu.
Whatever you desire.
Czyli co, spróbujmy nawalić heretyków jak najwięcej się da. Czy tu mam jeszcze jakiś budynek, który miałby sens? Zbrojownię.
We, we're here to serve, Master.
Hmm.
We, we're here to serve, Master.
Dobra. Robimy dużo marinesów, bo mamy dużo...
Anything for the great powers. We, we're here to serve, Master.
Skład broken? Który jaki niby skład broken?
Our victory is assured. Grant us the gifts of the Chaos Gods, Great One.
Dobra, granatniki. Nie. Tak? Dobra, spróbujmy z granatnikami się pobawić.
Oh, bless us, Great One. We serve.
Siedzibę buduj.
For the dark meeting resistance!
Meeting resistance!
Okej, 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 okej.
My life is forfeit. Yes, yes, of course.
Cofnijmy tego heretyka.
My life is forfeit.
Defilera nie zrobię.
Your will?
We're here for the dark gods.
Dobra, to, to myślę, że wybiję.
Enemies of the dark gods, beware!
Wybijcie na dystans, chłopaki. Macie te granatniki, no to do dzieła, nie?
For the great gods! <laughs> We will serve you, and in return, <laughs> grant us the power of the dark gods.
Oh. Dużo tego mają nadal, więc to nie jest jakoś super dobra sytuacja. Ale próbujemy zabijać. Okej, jeden oddział zabity. Dobra, drugi zabity. Kolejny oddział do piachu. Tak, świetnie. Okej, okej, okej. Cofnijmy, cofnijmy, cofnijmy. Teraz problem jest taki, że pojawił się ten, ten rozrzucający, nie? O. Pomijam kwestię megabossa, nie? Znaczy...
Do you hear the voices too?
Chodzi Big Meka.
Do you hear the voices too?
No nie, nie, ci raptorzy to nie był dobry pomysł. Znaczy, pomysł był dobry, tylko nie w tym miejscu.
Is for the weak.
Surowców nadal mamy sporo, na szczęście. O, heretyk padnie.
Anything for the great powers.
Nie, on musi przeżyć, bo inaczej nie zbuduje głównego budynku.
The Chaos Gods.
Kurde, dużo tego. Nie, ja chyba tego nie dam rady zrobić.
Sanity is for the weak. Destroy! Destroy!
Najgorszy jest ten rozrzucających.
We need enemies.
Lord, we need help!
Nie.
Sanity is for the weak.
Nie ma szans.
Destroy! Destroy!
Próbujmy się cofnąć z tym, co nam zostało. A, no, obity jest nawet ten, ten. Dobra, to jest przynajmniej jakiś tam plus.
My life is forfeit.
Nie, nie ma szans.
Mają tego za dużo. Dobra, wychodzimy. Kurde. No nie wygląda to teraz za dobrze, powiem szczerze. Straciłem istotny obszar. Ja tam chyba jeszcze kliknąłem przez przypadek zakończenie tury. Dobra. Co mamy tutaj? Mamy sześćset rekwizycji. Commander. Nie mam nic kompletnie. Nawet Defilera już w tym momencie nie mogę zrekrutować. Mogę ich zaatakować, ale... Czy ja dam radę pobić tą armię orków? Patrzcie, ile tego jest. Kilakan, war, ten y, Wartrack. Ja nie jestem w stanie takiej gwardii honorowej w ogóle zrobić. To mnie najbardziej boli, że ja nie jestem w stanie oddziałów robić w gwardii honorowej, tylko czempionów. Przynajmniej z tego, co zaobserwowałem. I nikt mi jak na razie nie sprostował tej kwestii, więc wskazuje wszystko mi osobiście na to, że faktycznie nie mogę. Dobra, wiecie co? Ja zaryzykuję ten atak, bo nie mam za bardzo innego wyjścia. Kurde. No nie. Przepraszam, nie wiem, czy ja będę w stanie to zrobić.
Of course, we do your bidding.
Whatever you desire.
Problem... Nie, ja chyba nie będę w stanie tego zrobić.
Sanity is for the weak.
Kurde, no nie wiem. Może było trzeba przeczekać jedną turę.
Feel the warp overtaking me.
Ale ja nie jestem w stanie do gwardii wcisnąć, kurczę, tych nieszczęsnych no, oddziałów i to mnie boli strasznie.
It is a good pain.
We are chaos.
Dobra, wiecie co, zrobimy drugiego heretyka.
Chaos is strong. We can serve you. <laughs> We are eager to please. We, we're here to serve, Master. It is ours for the taking. Whatever you desire.
Budujcie szybciej baraki.
Bless us, great one.
No i się
Sanity is
My
zaczyna, więc
for the weak.
life is forfeit.
chyba nie uda się tego zrobić.
Sanity is for the weak.
Cross me and die.
We must.
Nie, no patrzcie na to.
Victory is assured.
Sanity is for the weak.
Ja już nie mam praktycznie H P na dowódcy.
Back into the shadows to fight another day.
Nie, no nie ma sensu, nie ma sensu, nie zrobię tego. Bez sensu to było w takim wypadku. No muszę zakończyć teraz turę. Jak oni mnie zaatakują, to stracę też ten obszar. O, what? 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 O kurde, nie wiedziałem, że tak się dzieje w ogóle. Czy wy to widzieliście? Orkowie zniszczyli Nekronów. Mamy jeden problem z głowy. Ależ bardzo by mi się ten Defiler tutaj przydał. No patrzcie na to. Oni mają już w tym momencie czołg ze względu na fakt, że zdobyli ten obszar yy, nekroński. O, to nie jest dobra wiadomość dla nas.
Dobra, no chyba musimy znowu zaatakować ten obszar i zdobyć Defilera. Tylko że teraz tu będzie tylko to, co zbudowali w poprzedniej turze. Dobra, spróbujemy. Okej, ja mam gwardię honorową, widzę pełną praktycznie. Bo ja wyszedłem z tamtej gry, a nie zginąłem chyba, dlatego. Nie jestem pewien. Ale nie, oni po prostu nie zginęli. Ja wyszedłem z gry i oni nie zginęli. Dobra, więc w takim wypadku jestem w stanie zająć ten obszar.
Take us to battle!
We're here for the Dark Gods.
Sanity is for the weak.
Jest prawdopodobnie, tylko że tu mogą być dwie bazy przeciwnika.
We are the Destroyer!
We, we're here to serve, Master. Great One.
Dobra.
We serve.
Orcs are in the area. Resistance! I feel the warp overtaking me.
Ej! Skąd tu tyle tego?
It is a good pain.
Co?
We are chaos. Chaos is strong.
The Chaos Gods speak clearly now.
Aha. Czyli tu dowódca jednak broni tego obszaru. Dlaczego? Jakim sposobem?
We must kill!
Dobra, czy ja muszę znowu wyjść, no, ale to nie, nie wiem. Co to się dzieje w tym odcinku? Dlaczego tak jest, że ten dowódca broni tego obszaru?
The Chaos Gods speak clearly now.
Jak on był kompletnie gdzie indziej. Dobra, no wychodzę, bo to nie ma sensu. W sensie nie był kompletnie gdzie indziej, ale... No jak on mnie zaatakuje tutaj, no to ja nie będę bronił dowódcą swojego, swoim dowódcą tego obszaru, nie? Jego nie będzie tam. Będę miał tylko to, co mi zostało z poprzedniej misji, chyba. Nie będę miał gwardii honorowej. Nie jestem pewien, szczerze mówiąc, jak to działa, ale... Kurde, no to co ja mogę teraz zrobić? Tego nie bardzo... Aj. Dobra, jeszcze jednego gościa do gwardii honorowej sobie tu zwerbuję. Chociaż to mi nic nie daje kompletnie. No nie wiem, co zrobić, szczerze mówiąc. Spróbujemy zreinforsować tutaj może... A to co to jest? Raptor Squad. A, tylko że on tu nie przejdzie, to jest mur. On tu może przejść co najwyżej. Dobra, jednym heretykiem sobie też zreinforsuję. <laughs> Dobra, zakończę turę, zobaczymy, co się wydarzy. Może się będą bili między sobą, a nie mnie. To jest jedyna nadzieja, szczerze mówiąc. Po, o, o, Eldarzy atakują orków. Dobra, to jest dobra wiadomość. Ej, to jest jednak plus, że tutaj te frakcje się biją między sobą. Dobra, mam pięćset pięćdziesiąt. Spróbujmy to jeszcze zreinforsować. To dajmy tutaj Defilera. Chociaż jak on mnie zaatakuje tu pełną armią, to mi to kompletnie nic nie pomoże. I co ja mogę zrobić? Mogę zaatakować tą wysepkę na przykład.
Tylko czy on nie będzie bronił swoim lordem tego? Ej, dobra, wiecie co ja zapiszę? Ja zazwyczaj tak nie robię, nie? Ale jako, że nie... Nie wiem po prostu. Normalnie, w sensie... E, kontynuuj, dobra. Jeżeli on będzie bronił tego lordem, to ja bym tutaj nie atakował ni cholery. Ale jeżeli on nie będzie tego tym lordem bronił, no patrzcie, gdzie jest lord. No nie wiem, nie powinien chyba móc. Ja chyba nie mogę bronić lordem, no nie jestem pewien. Dobra, nic, spróbujemy w każdym razie. Move i zaatakować tą wysepkę. To jest siła dziewięć. O, tu jest napisane, że ma dwie duże bazy. Elitarną piechotę. E, że wrogi dowódca to, no, weteran jakiś, ale no czy, czy ten... No nie wiem, dobra, spróbujemy, zobaczymy, najwyżej załadujemy. Chyba że to nie bronił, chyba że to nie atakował, znaczy w sensie nie bronił tamtego, ten standardowy Warboss, tylko ktoś inny.
Take us to battle!
Dobra, nie wiem.
Anything for the great powers.
Mniejsza o to. Zagrajmy tak w miarę standardowo.
I feel the warp overtaking me.
Może on po prostu poreinforsował te wszystkie obszary na tyle,
It is a good pain.
że tam jest tak czy siak armia, nie?
We are chaos. Chaos is strong. We, we here to serve, Master.
We will serve you, and in
Jest mało punktów.
Return, grant us the power of the dark gods.
Oj, no zajmujcie.
Grant us the
No kurde!
my life is forfeit.
gifts of the Chaos Gods, great one.
We must kill!
Oh.
We're here for the dark gods.
It is as though a thousand mouths cry out in pain.
Ciężka ta kampania. Co wam tu będę dużo gadał? Jest ciężka i to mi się podoba. W dalszym ciągu mi się to podoba.
Do you hear the voices too? We have captured a location.
Dobra.
Yes!
Spróbujmy zaatakować jednak.
Our victory is assured. We can serve you. <laughs> We are eager to please.
We're here for the dark gods.
We serve.
Dobra.
I feel the warp overtaking me.
On ma dwie duże bazy na tej malutkiej mapce.
It is a good pain.
To jest w ogóle ciekawa sytuacja, nie? Spróbujmy jeszcze jeden oddział heretyków. Niech sobie...
It is as though a thousand mouths cry out in pain.
Okej. Nie, no dobra, przesadzam. Chyba on nie ma aż takiej armii. No tutaj ten Warboss chyba nie przybędzie. Nie wiem, może Warboss jest w stanie bronić obszar, który jest jakby graniczy z obszarem, który atakujemy.
We are chaos.
Może w ten sposób to działa.
Chaos is strong.
No niestety nie mam aż tak dużej wiedzy na temat tej gry, więc
We're here for the dark gods. We serve.
I feel the warp overtaking me.
no w tym momencie oporu na razie jest zero.
Grant us the gifts of the Chaos Gods, great one.
It is a good pain.
Cross me and die.
It is as though a thousand mouths cry out in pain.
O, okej.
We're here for the dark gods.
Whatever you desire.
Sanity is for the weak.
O, o, drugi Big Mac. Tak, to jest standard. Ale to nic, patrzcie, jak on szybko ginie, nie?
Destroy! Destroy!
Ten zresztą też w miarę sprawnie ginie. Dobra, pozabijaliśmy, spróbujmy zniszczyć to.
Is assured. My life is forfeit. Anything for the great powers.
A, skończ to budować i dawaj tutaj.
We serve.
Do you hear the voices too?
Wycofajmy jednego.
The warp overtaking me. It is a good
Jest obity.
warp overtaking me. It is a good...
Dobra, oni to zdejmą tak czy siak.
Oh, bless us, great one. Oh, bless us, great one.
Dobra, udało się.
And die.
Tylko to nie była ich główna baza na pewno.
Do you hear the voices too?
For the Dark Gods!
Oh, bless us, great one.
Meeting resistance!
Anything for the great powers. We will serve you, and in return, <laughs> grant us the
My life is forfeit.
Okej, okej.
power of the dark gods.
To jest główna baza, dobra.
Cross me and die.
We must kill!
Cross me
Dobra.
Sanity weak.
Wracaj się, jesteś ranny. Kolejny Big Mac.
Cross me.
Nie, nie ma sensu tego bić chyba. Trzeba się cofnąć.
Cross me and die.
Dobra, cofnijmy się.
We must kill!
Our victory is assured.
Mogę zrobić T H jeszcze nie, no dobra.
Whatever you desire. We serve. We serve.
Do you hear the voices too? It is as though a thousand mouths cry out in pain.
Our victory is assured.
Nie no, patrzcie, jak ci czempioni są słabi, w sensie oni szybko giną, nie?
The ground trembles with every step. Cross me and die.
I to mnie boli w chaosie strasznie, że naprawdę nie mamy tych jednostek, mamy tylko i wyłącznie bohaterów. No jakiegoś defilera możemy zrobić, jeżeli odpowiedni obszar zajmiemy. A tak poza tym to naprawdę, kurde, cienizna. Cienizna. I to jest, kurczę, bolesne.
My life is forfeit. We're here for the dark gods.
Drugi gdzie jest?
My life is forfeit.
Tu. Dobra, już nie naprawiaj, już daj sobie spokój.
Yes, yes, of course. How can I serve?
And die. The ground
Do you hear the voices too?
I patrz, ja nie jestem w stanie nawet przypiąć.
Cross me and die. Cross me and die.
We must kill! Destroy! Destroy!
Dobra, Wycofajmy tego dziada.
Cross me and die. Cross me and die.
Engaging the enemy!
Cross me and die.
Dobra, tego rannego też wycofajmy.
Cross me and die.
Kurde, jeszcze ta myszka mi ucieka, muszę... Dobra, cofnijmy się, cofnijmy się. O.
Enemies of the Dark Gods,
Cross me
Cofnijmy się
beware!
and die.
stamtąd jednak. Zróbmy techa.
Meeting resistance! Meeting resistance! At your command!
O, kolejny Big Mac.
Cross me and die. The ground trembles with every step.
My lord! I will shatter their souls!
Nie mam gdzie uciekać tymi kurde czempionami zasranymi.
It is a good pain.
Tacy czempioni chaosu.
Cross me and die.
Od siedmiu boleści, cholera jasna. O, ten to w ogóle zero H P, nie?
Kill!
Nie, dwieście sześćdziesiąt. <laughs> Kurde, zaraz padnie mi ten punkt.
At your command!
Cross me and die.
Speak clearly now.
We're here for the Dark Gods. Yes, Lord. What is your wish, <laughs> Great One?
Cross me and die.
I will shatter their souls!
Enemies!
We need enemies.
Cross me and die.
O, dobra, udało się.
Oh, bless us, Great One. As you wish.
Cross me and die. Cross me and die.
We can serve you. <laughs> We are eager to please.
Dobra.
Cross me and die.
Dobra, mam sporo oddziałów tych chaosowych, zwykłych marinesów.
At your command!
My life is forfeit. I swear to you it will happen. My life is forfeit.
Cross me and die.
Death to the enemy! Yes, master!
Dobra, uderzmy w tym miejscu.
Yes, master!
Okej, to się zrobiło. Więc potrzebujemy jeszcze jakiś budynek do pojazdów. Nie mam, nie możemy, nie mamy kasy.
Cross me and die.
Dobra.
I will shatter their souls!
Dobra, move attack i tyle. Powinniśmy sobie z tym wszystkim w miarę poradzić.
Oh, bless us, Great One.
Okej, ulepszmy.
Cross me and
Kurde, no nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie wygląda to jakoś super rewelacyjnie.
At your command. Squad broken! Meeting resistance! We are Legion!
Cross me and die.
Your will? Your will? Squad broken!
Cross me and die.
At your command.
Cross me and die.
My lord. Yes. The gods favor us! Engaging the enemy! At your command.
Cross me and die.
Tfo.
Your will? The gods favor us!
Kolejny Big Mac.
Engaging the enemy! At your command.
Cross me and die.
Meeting resistance!
As We're here for the dark gods.
No bez jaj.
My lord. Yes, master.
Cross me
Patrzcie, jak ten mój czempion zabija szybko. To jest jedyny plus w sumie.
Yes, master.
Dobra, cofnijmy się pod punkt.
We are Legion.
My life is forfeit.
My lord.
Fuh. Powiem wam szczerze, to nie wygląda jakoś mega dobrze.
Engaging the enemy! Yes, master. At your command.
We're here for the dark gods.
Cross me
Cały czas ulepszam te oddziały, znaczy, wiecie.
Your will? Engaging the enemy! At your command.
No, darmowe fragi poproszę.
Death! Death to the enemy! At your command.
Się zaraz wartraki pojawią, nie?
We're here for the dark gods.
Więc w zasadzie może to lepiej i te, te chaosowe horrory wrzucić.
Resistance!
To by było w zasadzie nawet lepsze. Znowu Big Mac.
Engaging the enemy!
Cross me and die.
Cofnijmy tego lorda troszkę. Kurde, no patrzcie na to.
Cross me and die. The ground trembles. Cross me step and die.
We're here for the dark gods.
Cross me and die.
Your will? At your command.
Na razie się jeszcze trzymamy. Dobra, no mój lord znowu ma mało H P. Musimy się spróbować przebić. Tutaj jest dwóch Big Maców w tym momencie. Ale chyba się nie przebijemy. Musimy znowu się cofnąć jednak. Dobra. Fuuu, mega ciężka sprawa. Bardzo możliwe, że nie zdołam tego zrobić.
We're here for the dark gods.
Cross me and die.
Okej, berserkerzy Khorna to nie jest głupia rzecz, tylko że w tym momencie bardzo mam szansę ich stworzyć.
Meeting resistance! The gods favor us! Your will?
Dobra.
The path to ruin.
Cofamy się i nie wiem, co robimy. Naprawdę.
Cross me and die.
On się w miarę szybko leczy. W miarę szybko, nie?
Your will?
Trzymać pozycję i strzelać do tych, co nadchodzą.
Engaging the enemy!
Przez wodę.
Engaging the enemy, my lord!
Cross me and die.
Przez wodę dostają większe obrażenia. Niby.
My lord!
Cross me and die.
Squad broken!
Hmm.
Your will? We are Legion!
Cross me and die.
No patrzcie, ile tego ciągnie.
At your command!
Nie stać mnie na nic w tym momencie.
Squad broken!
Straciłem lorda.
When do we attack? On our way! The gods favor.
Dobra. Ile porażek było w dzisiejszej grze? Pięć? <laughs> Nie, może nie pięć, ale... To jest po prostu masakra. Oj, no i przypadkowo dałem turę, ale to może nawet lepiej. Dobra, kończymy dzisiejszy odcinek. Pełen porażek, totalna, totalna katastrofa w dzisiejszym odcinku się wydarzyła. No orkowie jak na razie to jest najpotężniejsza frakcja. Gwardia atakuje... A, to jest Gateway. Ale nie dała rady Eldarów porobić. Tu Tau się będą tłukli z Eldarami. Tau wygrało. Dobra. Eee... Niby mam całą gwardię honorową. Tylko że ta gwardia honorowa jest tak bezużyteczna, że aż to po prostu mnie... Co to jest? A. O. A tak może to ładniej nawet wygląda? Czy ładniej? W sensie przejrzyściej. Dobra, zostawimy tak. Nie wiem, co robić dalej. Musimy ten obszar zająć, ale nie jestem w stanie tego w tej chwili zrobić. Ja nawet tego obszaru nie jestem w stanie zrobić. To też przydałoby się zająć, bo ten forward base byłby mega, mega przydatny. No ale nie jestem w stanie tego zrobić kompletnie, więc... Dobra, zobaczymy w następnym odcinku. Ja chyba jeszcze raz spróbuję szturmować to, żeby dostać jednego, jednak znowu tego kolejnego ra- czempiona Raptorów. Ale no, kompletnie mi się to nie widzi, szczerze mówiąc. No, sami czempioni, a tutaj nie jestem w stanie żadnej armii rekrutować. Więc no to jest duży problem chaosu moim zdaniem. Mm, no dobra. Zrobimy jeszcze jakiś reinforcement może tutaj. W postaci Defiler. Nie, Defiler jest. Dobra, więc zrobimy w takim razie w postaci Marinesów i Raptorów. Żeby tutaj w razie co mieć solidną obstawę. Siła sześć, ten region jest naj, najsłabszy w tym momencie. No ten jeszcze, ale ten jest zagrożony tu murem. E, dobra, zapisuję i widzimy się w następnym odcinku. Naprawdę, no nie spodziewałem się, że będzie tak ciężko się w to grało, ale jest naprawdę mega, mega ciężko. Tyle. Do zobaczenia. Czołem.